Witajcie na kanale GraczFun. W dzisiejszym materiale opowiem wam o pierwszym oficjalnym kontakcie ludzi i predatorów, który miał miejsce dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć lat przed naszą erą, w czasach rozkwitu pradawnych cywilizacji. Z góry dziękuję za pozostawienie lajka i komentarza, bo pomaga to w rozwoju kanału. Prawie czterysta lat przed powstaniem najstarszej dotychczas odkrytej piramidy Dżesera zbudowanej przez Imhotepa w Egipcie, ludzkość nawiązała kontakt z zaawansowaną cywilizacją Yautja. Kosmici przybyli na Ziemię, gdyż zaciekawił ich potencjał ludzkich istot, mimo że w tamtych czasach nie byliśmy godnym rywalem dla gatunku galaktycznych wojowników. Ludzie mieli jednak wielką zaletę, gdyż byli liczni i doskonale nadawali się jako naczynia dla embrionów ksenomorfów, które były używane przez predatorów podczas inicjacyjnych łowów. Yautja wiedzieli jednak, że zmuszenie ludzi siłą byłoby mało skuteczne, gdyż finalnie nasz gatunek stanąłby do walki, próbując przeciwstawić się najeźdźcy, jednak zostałby niestety szybko wybity. Dlatego w celu uniknięcia takiej sytuacji, początkowo na Ziemię przybyli najbardziej doświadczeni reprezentanci największych klanów Yautja, którzy zstąpili z niebios niczym bogowie i zaoferowali ludziom możliwość poznania nowych technologii. Predatorzy nauczyli Egipcjan i inne cywilizacje zamieszkujące cały ziemski glob technik budowy piramid i wielkich kamiennych struktur. Wsparli nas również podstawową wiedzą dotyczącą kosmosu, matematyki czy też medycyny. Wiedza, jaką otrzymała ludzkość, skutkowała gwałtownym wzrostem populacji i ekspansją na nowe, dotychczas niezamieszkałe rejony Ziemi, rozpoczynając złoty okres w dziejach ludzi. Wywarli przy tym ogromny wpływ na kulturę starożytnych, którzy oficjalnie czcili ich jako bogów pochodzących z gwiazd. Po udzieleniu pomocy licznym cywilizacjom, predatorzy przedstawili oczywiście również swoje żądania. Zapowiedzieli, że będą przybywać na Ziemię co sto lat dziesiątego października. Ludzkość miała im wtedy udostępnić piramidy i ofiary, które miały zostać zaimpregnowane przez twarzołapy w celu przeprowadzenia inicjacji nowych łowców. Czasami jednak nie wszystko szło zgodnie z planem predatorów, którzy w momencie, gdy byli przytłoczeni przez ksenomorfy, uruchamiali proces autodestrukcji. Generowany w ten sposób wybuch neutralizował ksenomorfy, ale powodował również upadek wielu wczesnych cywilizacji ludzi rozwijających się na naszej planecie przed tysiącami lat. Była to opłata, jaką ludzkość ponosiła za niebotyczny w tamtym momencie skok technologiczny. W ramach ciekawostki w tamtym okresie najbardziej zaawansowana cywilizacja ludzi rozwijała się na kole podbiegunowym na wulkanicznej wyspie Buweta. Ostatecznie jednak upadła po wielkim kryzysie związanym z opanowaniem wyspy przez ksenomorfy i porażką predatorów, którzy przybyli tam na rytualne łowy. To właśnie na tamtym terenie miała miejsce akcja pierwszego filmu Obcy kontra Predator w nowo odkrytej piramidzie będącej pozostałością tej upadłej kultury. Dziękuję za dotrwanie do końca filmu. Jeśli interesują Cię historie zaawansowanych kosmicznych cywilizacji, daj mi znać w komentarzu. Tymczasem trzymaj się, cześć!